Witajcie fani Lego, oglądacie kanał Patrzaj to, ja mam na imię Tomek, a to jest kolejna recenzja klocków duńskiego producenta. Dzisiaj przedstawię Wam zestaw, który swoją premierę miał w roku 2017. Zestaw o numerze katalogowym 60145, a jego nazwa to Buggy. Zestaw mały, ilustracja bardzo zachęcająca, tył opakowania też zachęca do zabawy, do wspólnej zabawy z tym zestawem. Na jednym z boków pudełka widzimy minifigurkę w skali 1 do 1, <laughs> dodatkowo jeszcze toczącą oponę, czy też koło, bo jest razem z felgą. Zestaw wyprodukowano w Chinach. Jak to będzie z jakością? O tym się przekonamy już za minutkę. Dzisiaj do pudełka zabiorę się za pomocą mory. Nie jest to mora, którą poznaliście ostatnio, jest to mora Basic 511. No nic, zobaczmy, co kryje wnętrze tego cudownego opakowania. Robię nacięcie. Idzie bardzo, bardzo łatwo, bo mory są obłędnie ostre. No i obłędnie tanie. Dobra, ja już widziałem, że niestety obciąłem, <laughs> widzicie? Tego nawet nie było czuć. Co prawda ta tekturka, ten karton jest naprawdę delikatny. No i zobaczmy, co znaleźliśmy w środku tego opakowania. A w pudełku znalazła się instrukcja budowania, dosyć gruba, szablon naklejek, element podwozia, który był sobie luzem oraz dwa nieponumerowane woreczki zawierające klocki Lego. Dobra, nie przeciągając, wysypuję klocki na stół.
Przez to, że woreczki są nienadrukowane, tym razem nie mam najmniejszej wątpliwości, że żaden klocek nie został w tych foliowych opakowaniach. Opona sobie jedna potoczyła. Mamy tutaj tak cztery duże opony, cztery felgi, fantastyczny torsik, przeźroczyste, transparentne szybki, co mnie się bardzo podoba, niebieski hełm, kask, bardziej kask, czarne nóżki na plus, kilka czarnych elementów, ten element wspominam z sentymentem, kilka nadrukowanych elementów, które już poznaliśmy w tamtym roku. Gdzieś tutaj też widziałem licznik, czy też tablicę przyrządów, raczej liczniki, tak to można było nazwać. O, jest i to. Spoiler. No nic. Klocków jest niewiele. Mamy tutaj, myślę, koło 80-90. Dokładna liczba klocków była podana na początku tego filmu. Jeśli chodzi jeszcze o klocki Lego, no powinienem wspomnieć o tych nowościach. Wspaniałe, wspaniałe klocki z odwróconą, to są te takie, widzicie, skosy, ale one są odwrócone, study są na górze. Wygląda to rewelacyjnie. No proszę ja was, super, fantastycznie, fantastycznie. Oby więcej klocków z odwróconymi studami. Gładkie, gładkie na dole będzie. Super, super, lubię, lubię jak jest gładkie na dole. Po ukończonej budowie zostały nam trzy elementy zapasowe. Przeźroczysta, transparentna szybka, klocek z nadrukiem i transparentny czerwony groszek bez studa. Model bez naklejek wygląda w ten sposób, a z naklejkami w ten sposób. Omawianie zestawu rozpocznę od minifigurki. Mamy tutaj niewątpliwie kierowcę rajdowego w fajnym kombinezonie z niebieskim kaskiem. Bardzo fajnie to wygląda. Nadruk bardzo fajny, dokładny. Tył minifigurki jest również nadrukowany, jeśli chodzi o torsik. W City próżno szukać nadruków na nóżkach. Buźka dobrze nam znana, raczej z podserii budowlanej. Oto tytułowe buggy. Może zacznijmy od tego, żeby <laughs> wsadzić do środka kierowcę.
Jak widzicie, odbywa się to bez trudu. To się odchyla i uwalnia się kabina kierowcy. Samochodzik jest zwarty, konstrukcja jest bardzo zwarta, nic tutaj nie lata luzem, wszystko się doskonale trzyma. Model pojazdu z naklejkami wygląda naprawdę fajnie. Ja będę podtrzymywać swoje zdanie na temat naklejek kontra nadruków. Dla mnie żadne naklejki nie zrekompensują mi braku nadruków. Więc pomyśleć, jakby to pięknie wyglądało z nadrukami. To jest buggy, więc samochód taki, można powiedzieć, plażowy, wydmowy, czy też pustynny, ale to, co mnie przeraża w tym pojeździe, to są jego proporcje. On jest olbrzymi. To jest naprawdę olbrzymi pojazd w porównaniu do samochodzików cywilnych, które pojawiają się jako takie standardowe wozidełka w City. No i tutaj jest minus tego pojazdu, który muszę powiedzieć, to jest jego przeogromna wielkość. Jest on naprawdę, naprawdę olbrzymi, ale wygląda naprawdę dobrze. Mogę powiedzieć, że bardzo dobrze, bo przykuł moją uwagę, jak tylko zobaczyłem pierwsze zdjęcia z zestawami na rok 2017. To, co już Wam mówiłem na początku, zobaczcie, ślizgie mamy na dole. Wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie, więc wow, ja czekam, aż te elementy będą pojawiały się częściej, częściej i w większej ilości. Zobaczcie, jaki ten pojazd jest szeroki. Ma, zobaczcie, tutaj oświetlenie zakryte. Fajnie, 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 szeroki, bardzo szeroki, jak już mówię. Kabina niewielka, ale ogólnie bardzo, bardzo szeroki. Silnik olbrzymi, przeolbrzymi silnik. No, zaryzykowałbym stwierdzenie, że jest to jakaś V6. Zobaczcie, tutaj z przodu jest chłodnica. <laughs> Trzy rury wydechowe prawdopodobnie. Nie zapomniano o światłach stopu. Wow. Spoiler jest regulowany. Można sobie regulować kąt nachylenia. Mnie najbardziej odpowiada. Chyba tak jak na pudełku było. Tak, na pudełku jest tak.
W tej pozycji. Tak jak już mówiłem, to się bez problemu otwiera. To, co mi się podoba, to są tablice. Tablica deski rozdzielczej wygląda dobrze. No, powiem Wam, że zestaw tani. Nie udało się go kupić za 30, bodajże 4,99, więc cena w sam raz jak na tak malutki zestaw Lego, bo jest to chyba najmniejszy, jeśli chodzi o ilość klocków, zestaw spod serii City na rok 2017, aczkolwiek nie jestem pewny tego samolotu takiego, który też mnie się podoba bardzo i który też bym chciał dla Was w jakiejś tam przyszłości zrecenzować, kiedy nie wiem, ja niczego już Wam wolę nie obiecywać. Podsumowanie. Mnie bardzo podoba się ten zestaw. Zwarta konstrukcja, więc można tym się naprawdę ekstremalnie bawić, nic nie odpadnie. Duże kółka, więc toczy się to naprawdę dobrze po ziemi. Nie testowałem tego na piasku, ale podejrzewam, że będzie równie, równie dobrze i jego możliwości, że tak powiem, trakcyjne zostaną zachowane też na takim trudnym, piaszczystym terenie, ze względu na olbrzymie, olbrzymie koła, które są dużej, nie dość, że są o dużej średnicy, to jeszcze szerokie, więc tutaj po wydmach nie ma najmniejszego problemu ten pojazd. Plus minifigurka bardzo fajna, kilka, sześć dokładnie ciekawych nowych elementów. Jak mówiłem, naklejki ożywiają, niewątpliwie ożywiają ten zestaw, bo bez tych naklejek, wierzcie mi czy nie, wyglądało to smutno, a nie wiem, czy kojarzycie <laughs> moje wcześniejsze recenzje. Ja z zasady nie naklejam naklejek. Tutaj musiałem nakleić, bo wyglądało to bez tych naklejek po prostu
Niedobrze. Po prostu niedobrze. Ja mam sentyment do buggy. Chciałbym też Wam w przyszłości zaprezentować pewien zestaw, od którego się zaczęła moja przygoda z klockami Lego. Moja ocena, myślę, że tutaj by była czwóreczka. Czwóreczka, bo zestaw jak na ilość klocków drogi, no ale bawialność jest bardzo, bardzo in plus. No więc ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnej mojej recenzji. Cześć!